Siemanko!
Siemanko! Witajcie kochani w kolejnym odcinku na kanale Power Girls. Dawno nie było vlogu.
Więc zapraszamy Was na kolejnego vloga w naszym wydaniu.
Lecimy teraz na mój trening, Aga będzie mi pomagała w przygotowaniach.
No, szefowa musi wpaść, zobaczyć, jak idzie progres.
Tak, szefowa robi kontrolę, także zabieramy was ze sobą.
And I'm running to keep it 100, that's all that I wanted. But lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just a man and I can't understand it. Proud that I win and I did it myself. Probably wouldn't if I got the help. Hearing subliminals all of myself. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well. Rather be dead than to know that I failed. Live for the chase, life is a race. I'm out of space, I'ma get on my face. I got a taste, want the whole plate. Finna get laced if you step out of place. Like, first off, you don't run nothing. All talk and your team bluffing. My squad, we all dream crushing. We ain't rushing, no discussion. All I know is I was made for this. Paid for this, yeah, I slaved for this. Been down and I'ma get it right.
Trening skończony, ja już jestem troszeczkę zmęczona, ale zaczynamy właśnie wolny weekend. To chyba jeden z takich niewielu weekendów, które ostatnio były wolne, bo zawsze w sobotę miałam jeszcze treningi, ale teraz czas na regenerację do waleczki.
Trener każe odpoczywać, więc to weekend odpoczywanko. Siemanko, kolejny dzień. Dzisiaj konferencja Fame MMA druga. Karolina właśnie jest u makijażystki, robi się nabóstwo. No ja robiłam się nabóstwo dzisiaj sama. Nie wiem, jak mi wyszło, nawet czuję się dobrze, więc to chyba najważniejsze. Mamy takie sexy, no takie wdzianka. W sumie to jesteśmy dzisiaj siski. Ja wzięłam czerwone body, Karolina ma neonowe. Co prawda zamieniłyśmy się, bo neonowe jest moje, czerwone jest jej, ale mieszczy się w jej rozmiar, więc nie jest najgorzej. Jedziemy sobie pociągiem, bo sprzedałyśmy naszego żuka i zastanawiam się, co kupić. Takiego, co by do nas pasowało. Piszcie w komentarzach, jaki samochód do nas pasuje. Najbardziej chyba chciałabym Mustanga z 65 roku.
Your luggage and personal belongings and take caution when stepping out of the train.
Właśnie ruszamy na drugą konferencję Fame MMA. Ja już jestem full make-up, po prostu cała się kleję od tego makijażu. Także to już jest tak naprawdę druga konferencja, czyli został tydzień do walki. Więc z tego co pamiętam, zawsze te drugie konferencje są ostrzejsze, bo już tam rośnie troszeczkę atmosferka i jest już tak, wiecie.
Ostrzej. Pikantniej.
Jedziemy PKP, jak widzicie, bo sprzedałyśmy nasz samochód i jesteśmy bez samochodu. Także mam nadzieję, że po Fame MMA to się zmieni. <laughs> Może zainwestujemy po prostu w jakąś furkę, bo na razie przemieszczamy się komunikacją, ale ja w sumie lubię jeździć pociągami. Nie lubię kupować biletów, bo parę razy kupiłam nie w tą stronę bilety, naprawdę tak się zdarzyło, no.
Tak? Serio?
Albo wsiadłam na przykład źle, ale ogólnie lubię już ten moment podróży pociągiem i uważam, że jest to takie relaksujące. Też wolę jednak, jak Agusia prowadzi samochód.
O, Agusia też woli prowadzić samochód. Szczególnie jakiś fajny. Ale w ogóle śmieszna jesteś, bo Ja przed chwilą nagrywałam i też mówiłam o samochodzie, i też mówiłam, że chciałam mieć Mustanga i to samo mówiłam właściwie to co ty, więc powtóreczka.
No, ale my mamy ostatnio tak, że po prostu czytamy sobie w myślach, że normalnie jest taki synchron i ja nie zdążę czegoś powiedzieć i jak mówi dokładnie to samo. Słuchajcie, jesteśmy już na konferencji i czekamy na moją kolej. Wchodzimy, okazało się, właśnie się dowiedziałam, że wchodzimy we cztery, same dziewczyny. Zusja, Kamiszkolandia, moja przeciwniczka i ja, w sensie Ania i ja, więc myślę, że jak wchodzą cztery baby na konferencję, to będzie się działo.
Będzie grubo. Będzie D.
<laughs> Także jestem ciekawa, jak będzie, jakie będą pytania.
Trzymajcie kciuki, znaczy to już pewnie będzie po, więc <laughs> mam nadzieję, że trzymaliście kciuki.
Wy już oglądacie pewnie po konferencji, więc już pewnie wiecie, co się wydarzyło, ale tak wam nagrywamy z kulis.
Way of Blonde, Brzuszczyńska.
Żonka dzisiaj odwaliła stylówkę. Pantera! Co tu się dzieje, Agusia?
No ale co, źle?
Jakiś koncert będzie grany?
Rock and roll, szykuj się, baby!
No właśnie widzę rock and roll.
Ale co, t-shirt fajny, nie? Taki ten.
Ten t-shirt fajny, no tak.
A co, ale ci spodnie się nie podobają.
No u mnie nie jest lepsza stylówka, bo <laughs> ja mam dres.
Co to, a ty jak zwykle w dresach, kurwa, całe życie w dresach.
No, w ogóle to jest moja bajka z dzieciństwa, uwielbiam E.T. Oglądałaś?
Ty jesteś jak E.T. <laughs> Tak widzę podobieństwo nawet pewne.
Ej, no w sumie.
<laughs> Jedno jest pewne, jedno jest pewne, Misiunia.
Zawsze na YouTubie?
Macie ten sam kolor opalenizny, to samo solarium było grane.
Solarium to opalenizna natryskowa i mi tak ściemniała, że po prostu nie wiem, co z nią zrobić, bo nie mogę jej zmyć. Bo dużo osób mi pisze, że mam szeroko rozstawione oczy, więc rzeczywiście do siebie pasujemy.
<laughs> Rodzeństwo, normalnie rodzeństwo.
Jestem kosmitką! Jestem kosmitką! Słuchajcie, Aga ostatnio miała urodziny i pokażę wam, jaki dostała prezent od naszych znajomych. Takie coś to jest płótno. Idealnie nam na sztalugę pasuje. Pokażę, co tu jest. Urodziny gwiazdy. Agnieszka Maszyn-Skrzeczkowska i jej 31 sposobów na drinka.
Co ty mnie tutaj obgadujesz?
Najlepsza polska modelka. Ikona stylu.
Co ty mnie tu
Ikona stylu. Ikona stylu.
Co ty mnie tu obgadujesz? Sama prawda przecież.
Pokazuję, że miałaś urodziny, pokazuję twoje prezenty. Słuchajcie, do mojej walki zostało tak naprawdę 6 dni, niecałe, bo w sobotę jest walka. Jezu, ja nie wiem, kiedy wy to oglądacie, bo my tak opowiadamy wam wolny weekend, konferencja, 6 dni, to wszystko będzie w jednym filmie. Ale tak w sobie odliczamy, nie? W czwartek jedziemy już tam się zakwaterować, w piątek jest ważenie i media trening, a w sobotę już jest walka, więc już nie mogę się doczekać, jestem już taka naładowana pozytywną energią. Powiem wam, że miałam taki moment, że byłam już taka zmęczona, już mi się nie chciało, wiecie, gdzieś organizm już odmawiał posłuszeństwa troszeczkę. No ale po prostu przygotowania już mnie tak męczyły, bo były dosyć ciężkie i intensywne, a teraz już wchodzi taka świeżość, zostały mi 3 treningi do zrobienia jeszcze, ale już takie delikatne.
Także 3 albo 4 nawet. No ale takie już delikatne, nie? Więc już się nie mogę doczekać, kiedy będzie po walce i kiedy będziemy mogły sobie odpocząć, bo Aga narzeka, że ciągle mnie nie ma w domu, że siedzi sama, a planujemy troszeczkę jakby po walce sobie wrzucić na luz i może gdzieś wyjedziemy, zobaczymy, jak to się potoczy.
W końcu będziesz moja!
Już będę w ten weekend twoja, bo będziemy już tam od czwartku w Łodzi.
No ale będą mi ciebie zabierać, więc dopiero po walce będziesz moja.
Po walce będę cała twoja.
Super.
Cała.
O Boże.
No, więc ja już się jaram. Trzymajcie kciuki. No i jeszcze ja zapomniałam o paru rzeczach, bo otworzyłyśmy opcję wspierania nas na YouTubie i jest to opcja dla osób, które chciałyby mieć z nami lepszy kontakt, bo będą tam live'y na żywo dla osób wspierających, które będą ruszały w marcu po mojej walce. Będziemy robiły live'y dla Was specjalne. Już tam się zebrała grupa mała paru osób, więc z nimi będziemy organizować pierwszego live'a, także jeśli chcecie jeszcze dołączyć, to jest opcja. To chyba kosztuje tam około 14 zł. Będzie nam miło. Oprócz tego tam w ramach tego wspierania są też inne bonusy, także warto tam zajrzeć. A do naszego sklepu teraz poza bluzami trafiły również czapki na wiosnę, baseballówki, także ja ostatnio polowałam na jakieś czapeczki, ja lubię białe albo czarne czapeczki, no i akurat stwierdziliśmy, że a może spróbujemy z własnymi czapkami, więc czapka jest z napisem Power Girls. Agusia, masz tą czapkę? To chodź pokażemy. Chodź pokaż tą stylówę swoją, baby.
Jak mamy? Muszę podkurzać.
Może czarna będzie ci pasowała, ale możesz zrobić tak.
Czerwona jest moja ulubiona.
Twoja ulubiona. Moja ulubiona to jest biała akurat, więc... No a wasza ulubiona to jest podobno czarna, więc...
Ale to jest czarna. <laughs> Bo jest duże zamówienie na czarną.
Tak. No, tak wygląda. Taka klasyczna czapeczka, nie? Tylko ten napis jest tutaj zrobiony haftem, także jest bardzo trwały. Agusia taki projektowała. Tu jest serduszko, a tu błyskawica, jak wiecie, nasze dwa znaki rozpoznawcze od dawna to jest nasz w sumie logotyp, można tak powiedzieć?
To jak tutaj.
Logotyp Power Girls. O, tu widać, nie?
Tak można. Jeszcze jedna. Moja ulubiona. Taka? No nawet pasuje. Czerwona.
Czerwona. Czerwona jest z białym napisem, dokładnie. Nice. No i dobra, i tyle chciałam powiedzieć tylko.
I że różowe bluzy wróciły do sklepu, powiedziałaś?
Tak. Nie, nie powiedziałam. Powiedziałam o czarnych.
Aj.
No to są też wrzosowe na sklepie.
Są.
Dobra. I zrobimy niebawem jakiś konkurs na te rzeczy.
Si.
Jakieś dla was rozdanie zrobimy, żeby można było sobie je wygrać.
A żeby sobie można było je.
No dla osób, które są z nami, regularnie nas wspierają, dopingują, to zrobimy takie rozdanko.
Gdzie kogo tutaj znalazłam przed chwilą?
<laughs> Przyłapana na kebabie.
Przyłapana na kebabie.
I to tak pod nieświadomce. Ale jest, chciałam powiedzieć...
Że dostałaś kwiatki.
Tak, że dostałam kwiatki, chciałam powiedzieć.
Ale brzydkie są, wiesz?
Bardzo ładne.
Znaczy jeszcze nie rozwinięte w sensie.
No się rozwinął.
No, rozwinął się. A co do kebaba, to on jest fit, moja droga. I tu jest ser halloumi, dużo warzyw i tortilla pełnoziarnista.
Same przyjemności. Kebab, kwiatki i za chwilę idziemy mierzyć bieliznę.
Właśnie, teraz zjem, a potem idę mierzyć kostium.
No właśnie, ja nie wiem.
Co za pomysł.
<laughs> No cóż. To ja chciałam powiedzieć, że mierzymy stroje kąpielowe, bo prawdopodobnie po walce Karoliny wybierzemy się na jakieś małe wakacyjki, no bo żeby trzeba troszeczkę odpocząć. No bo ja się najbardziej starałam tutaj, chciałam powiedzieć, podczas tych całych przygotowań. <laughs> Dlatego ja tutaj zarządziłam, że musimy koniecznie jechać na wczasy, bo to inaczej to ja nie wiem, ja rezygnuję z tego naszego układu.
Psychicznie.
Tak gryzie, nie może się wysłowić słowem. Czyli w sumie jak się nie wypowiadasz, też powiem, że zabierzesz mnie na przykład na A.
To był deal. Ty ogarniałaś przez 2 miesiące chatę, a ja ci zabieram na wakacje.
Jezu! Opylało się, nie wiedziałam, że to taki prezent, a wchodzę w to. Perfekcyjna pani domu zaliczona. Idziemy na walkę.
Ja medytuję.
Zen widzę u ciebie.
A u ciebie?
<laughs> Moje paznokcie są straszne.
Dostałam już swój strój na walkę i Agi koszuleczkę też już mamy. Więc będzie białe, spódniczka.
<laughs> Trochę wyglądasz jak cheerleaderka, nie? Byś szła na jakieś fajty.
No, jak ring girl. <laughs> Jak ring girl.
Taki wiesz,
Wolałam spodenki, ale no są spódniczki ze spodenkami, także też spoko w sumie.
Też spoko w sumie.
Może być w sumie.
Akceptuję, akceptuję.
Akceptuję, fajne to. I to jest tak, no więc no, teraz mamy media trening dzisiaj i jutro już walka. Także będziecie oglądali, tak, media trening i oficjalne ważenie.
I jeszcze ważenie dzisiaj.
Także ten vlog będzie jakby z całego tego tygodnia, który dotyczył Fame MMA.
Tak, a w ogóle nie wiem, czy widzisz, ale pada śnieg. Jakiś crazy, co?
Pięknie wyglądasz.
Ojej, dziękuję.
Nie widać, ale zacina śnieg generalnie niezły.
Nie widać. Musicie nam uwierzyć na słowo.
A jako pierwsza na scenę wejdzie
Karolina, Way of Blonde, Brzuszczyńska!
Karolina wniosła na wagę 56 100.
Ryba już po ważeniu.
Ryba już zważona, ryba lubi pływać.
Najedzona. Ale nie chciała jeść za bardzo dzisiaj na śniadaniu, to wam naskarżę.
No nie mogę jeść, ja nie lubię jeść śniadań.
Ach.
A teraz idę do fizjo na thai massage.
Teraz...
Nie no, żartuję, nie na thai. Idę na szybkie nastawienie szyjki i będę gotowa już do walki. Jezu, nie mogę, strasznie jestem nakręcona. Wziąłam dwie kawy. Zamiast jeść, to ja piję kawy. To ja w ogóle mogłabym żyć tylko na samej kawie.
Ach. Nie będę komentować tego. <laughs>
Patent na dobre światło przy makijażu.
Chować się w szafie.
Szafa. Pani już dziękujemy, dziękuję. Pani dzisiaj ogląda walkę z szafy.
Nie, bo widać to światło.
Żartuję, potrzebuję mieć narożnik. A tu nawet masz szafeczkę, proszę.
Tak, pełna profeska. Zapraszam na make-up.
Już jestem zatejpowana. Są owiki, są rękawice. Więc za chwilę robimy rozgrzewkę i idziemy na walkę.
Ile zostało do walki? Półtorej godziny chyba.
Godzina 20.
Godzina 20.
Dokładnie tak. A potem tylko kilka minut i po robocie.
Pora się.
Been down and I'ma get it right. Dead on sight like. Been down and I'ma get it right. Dead on sight like.
Odrzut. Kroki. Pompki. Brzuszki. Bieg. Bieg. Szybko. Odrzut.
Jednogłośną decyzją sędziów zwyciężczynią zostaje Karolina Way of Blonde Brzuszczyńska! No nie ma zaskoczenia. Czy to była najładniejsza walka w historii kobiecych
O, jestem?
Ale cała jesteś.
Sama jesteś.
Gdyby tak trafiła mi się wysypała, to już
Nic się ani razu nie poczułam nic. Nawet mi się nie...
nic nie masz.
Kilkanaście godzin do walki, po takim zwijaniu walki.